Hej, cześć, siemano wam wszystkim, witam serdecznie z tej strony Gravmir w kolejnym odcinku, sześćdziesiątym drugim, kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy Dziki Gon. Także od razu na wstępie pytam, czy podobało się intro, moi drodzy, bo naprawdę kawałek roboty w sumie zrobiłem, uważam, z moim brakiem e, znajomości i montowaniu i tak dalej, filmów i całego montażu. Myślę, że będzie pasować do Wiedźmina taki klimatyczny, filmowy, pocięte, że tak powiem, cutsceny, nie? Ale to już napiszecie w komentarzach. Właśnie, aha, przypomniałem sobie, że teraz będziemy grać Cirillą, Ran, ranną Cirillą, która chyba do sauny, właśnie. Także pięknie wyglądająca Ciri idzie za Astrid do sauny, także może być ciekawie. Chyba na Wyspy Skelligijskie tak w ogóle. Jeśli dobrze, tak, dobrze pamiętam. Trafiła Ciri, teraz właśnie jej opowieść przed nami.
Nie tak.
Dobra, idziemy, no zobaczymy, co ona nam powie. Ale idźmy tak powoli może.
Tylko już ręka. Dobrze, znaczy, że mięśnie pracują. I uważaj na cięciwę, żeby ona nie zahaczyła. Tato, wie.
<laughs> Okej. Droga nam prowadzi, nas prowadzi tamtędy, ale nie wiem czemu. Czasami się bugują te kropki na mapie. O, właśnie, przeskoczyły. Opcjonalna droga pokazana.
Jak się skrzywią oczy, trzeba mrużyć.
Mm.
Piorun o rękę.
Ciekawe, jak to w saunie będzie. Jak będę musiał wyciąć czy coś, to... No chyba nie. Chyba nigdy nie wycinałem z Wiedźmina nic.
Dobra, właśnie rozbieraj się. Do naga? No raczej.
Uuu. Eee, no to ciekawie. To ciekawie. Rozbierz się, wyjdź z przebieralni. Aha, no dobra, rozbieramy się. Zobaczymy. No w sumie nigdy nie było problemów. Idź do sauny. Yy, nie, yy, lepiej owiń się ręcznikiem, tak? Żeby... <laughs> Tak na, na wszelki wypadek, jakby YouTube coś... Zdejmij ręcznik i idź do sauny.
Mamy tylko bandaż, no to nie wiem. Bandaż, a no właśnie, nie zdejmujemy bandaża. Jesteśmy w ręczniku, także można podziwiać. Nie no dobra, bez, bez zbędnego...
Z ręcznikiem chcesz iść? No jak ci wygodnie.
Aha, no widzę, że ty... Okej, wepchnęła nas, że tak powiem, do sauny.
Jesteście, a już się martwiłam, że ona...
Oj mama, bo ty się zawsze martwisz.
Cycki!
Wszystko w porządku, co nie?
No, mam nadzieję, że YouTube się nie przyczepi.
Tak, raczej tak.
No dobrze, dobrze.
A najwyżej się wytnie, niestety.
Ale czemu ty, dziecko, w ręczniku jesteś? Zmoczy się tylko.
Wiesz, ona jest z kontynentu. Wstydzi się.
Mhm. <laughs> Ciągle mi zimno.
Nie chciałabym, żeby mnie przewiało.
<laughs> Lepsza wymówka, myślę.
Zapalenie płuc to ostatnie, czego mi teraz potrzeba.
Patrz, Astrid, czyli jednak są rozsądne dziewczyny w twoim wieku.
O.
Rozsądnych dziewczyn morze nie wyrzuca na plażę.
No. Nie oceniaj zbyt pochopnie.
No, my tu gadu gadu, a para ucieka. Trzeba węgle polać.
Mm. Mm. No nieźle.
Powiedz, tam gdzie mieszkasz, też macie sauny?
Ja nie mam domu, o może tak będzie.
Wiesz, ja nie mam domu, jestem w podróży.
No właśnie, płynęłaś gdzieś na statku, tak?
Statku?
No przecież z morza cię wyłowili, czyli się rozbiłaś, tak?
Aha. No. Nie wiem, czy za dużo, żeby im nie mówić, ale to też z drugiej strony, co nam to da, żeby dowiedzieć? Nie wiem. Tak, tak, racja, racja. No, no, no.
Tak, na, na statku. Właśnie, z Novigradu.
No, z Novigradu.
Co cię sprowadza na Skellige?
Powiedzmy, że kogoś tu szukam. Mam nadzieję, że nie ukochanego. Dlaczego? Bo byś złamała Skialowi serce. Zadłużył się w tobie po uszy. Cały dzień siedział przy łóżku i gapił się na ciebie jak w obrazek.
Astrid, przecież prosił, żebyś nie mówiła.
Ja.
No ale skoro mleko się już rozlało, to Skial ci się podoba, co?
Co ona taka jakaś ciekawska, taka, taka... Irytuje mnie troszkę. Taka zazdrosna, czy, czy coś, nie wiem. Szczerze mówiąc, wolę kobietę. Uhuhuhu. W sumie czemu nie? <laughs> Ja tam wolę, nie wiem jak reszta. E, Sprawia wrażenie miłego. No, może tak, delikatnie.
No, sprawia wrażenie miłego. Oj, oj, oj.
Jak to Ciri.
Aż tak źle?
Bez emocji uczuć.
Astrid, daj już spokój. To, kto jej się podoba, to jej sprawa i nic ci do tego.
No.
Słuchajcie, bardzo miło mi się tu z wami siedzi, ale muszę już jechać.
Rozumiem cię. Kto by chciał zostać w tej dziurze? Każdy z każdym spokrewniony i śmierdzi rybą.
Ty chyba akurat z nikim nie jesteś spokrewniona, bo drugiej takiej zołzy w Lofoten nie ma.
Najlepszy opis wsi, jaki słyszałem. Wsi. Miast, miasto to to nie jest.
Siedzisz ci.
Wi, wieś.
Dziecko, Skjall już pewnie wyszykował konie, ale zanim do niego pójdziesz, powinnaś wskoczyć na chwilę do wody. Dobrze ci to zrobi.
No nie wiem. Skoczyć do wody na chwilę. No nie, no. Nie, będziemy jechać.
Przepraszam, ale naprawdę muszę jechać. Dziękuję wam raz jeszcze.
A ja jeszcze raz mówię, że nie ma za co. Szerokiej drogi.
No i dobra, spadamy. Się nasiedzieli w saunie, to teraz cisza przed burzą. Opcjonalne, właśnie, op- opcjonalne. Aha, to wskoczę do wody. No to dobra.
Brr, ale zimna.
Zimno. No z sauny do zimnej, no w sumie taka pobudka. Ale też z drugiej strony może szok dla organizmu. Różnica temperatur. Wypij kieliszek okowity Frey. Za rozgrzewkę. Uuu. Za rozgrzewkę, na rozgrzewkę. Boże, wszędzie cycki. YouTube, tego nie widzisz. Mam nadzieję. Dobra. Skol. Skol, no. Nie umiem tak wymawiać w stu procentach, no ale skol to każdy wie. Idziemy stąd, uciekaj. Dołącz do Skiala w stajni, okej. Oj, gdzie ja idę? Halo, nie, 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 nie. Myślałem, że tam też można przejść. Nie, nic nie widzę. No, halo. Jak tu ten wyjść? O, tędy właśnie. Nic nie widzę. No, tak jak mówiłem. Yy, zamknięte. O, tędy właśnie, właśnie. Szukam wyjścia i... Hmm? Czemu zamknięte? Halo? No co jest? Którędy mam wyjść? Bo tak trochę zgłupiałem teraz. Ojej, do wody wpadłem. Nie, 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 nie. No halo. Mm. Co za gra. I jak ja mam stąd wyjść? A czemu tam zamknięte? Halo, no co?
Szczęścia życzę.
No fajnie, ale... Aha, przepraszam, może czekajcie, mamy się przebrać. Z ręcznika może, a nie w ręczniku latać. <laughs> Ubierz się i wyjdź, właśnie. <clears throat> Krótka piłka, nie będziemy zdejmować ręcznika i ubierać się, bo to tak... To ten ładny strój mamy. Uuu. Skelligijski. Fajnie, fajnie to wygląda. <clears throat> Dołącz do Kiala w stajni. Okej, już pędzimy do niego.
Oj. Oj, na dole, na dole, nie na górę.
Chcę powiedzieć, że poprawię siłę.
Jakieś dzieciaki biegają.
Ty ćwicz.
Coś się tam gadał z koniem chyba. <laughs>
O, jesteś. Konie już gotowe.
Ja też. To co, jedziemy?
Słuchaj, mam nadzieję, że moja siostra nie naopowiadała ci żadnych głupot.
Eee... No dobra, no, pogadamy z nim.
Nie. Tylko tyle, że ponoć ci się podobam.
Co? Poprosiłem. Zresztą wcale nie, bo oczywiście jesteś bardzo, ale... Wiesz co, lepiej już pojedźmy, bo zaraz zrobi się ciemno, a ty się śpieszysz.
<laughs> Szybka zmiana tematu.
Aż tak się nie śpieszę.
Oho.
Chyba pierwszy raz się całujesz, co?
Oczywiście, że nie. E, tak, pierwszy.
Mamy mało czasu, ale trochę cię zdążę nauczyć. Ratujcie się!
Uuu.
Nie ruszaj się stąd, ja...
<clears throat> To bieg, kto to biegł?
Potrafię o siebie zadbać.
Wyglądał jak dziki gon, no ale okej. Okay. No to chyba był jednak dziki gon. <clears throat> Z tym toporkiem. No ale dobra, waleczny, nie? Ale z tego co wiemy, to nie uda mu się przeżyć, niestety. Ło, dzikiego gona, kurde, jak oni wyglądają. Dobra. Tu mamy kolejnego. Ten w ogóle stoi, nic nie robi. Dobra, pokonani. <clears throat> Ale coraz więcej ich się robi. O, nie, dobra. No, dawaj, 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 dawaj. Tnij go. Dosiądź konia i uciekaj. No ja bym został i ich wal- zwalczył z nimi, no ale... Hm. Jak mus to mus.
Co to było?
Aha, uciekamy razem, okej.
Dziki gon.
Ragnarok! Koniec świata!
Nie, jeszcze nie. Ale muszę uciekać, oni mnie szukają.
Ragnarok to nie, jeszcze, no właśnie.
Wskakuj na konia. Pokażę ci drogę do skały.
Nie wiem, jak ci dziękować.
Podziękujesz, jak dotrzemy na miejsce, chodź.
Dobra. Jedziemy, jedziemy.
Uważaj, to ruszaj, Ciri! Nie oglądaj się!
No to dawaj, dawaj, szybciej, szybciej. Pędź tym koniem. Turu, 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 turum, turum.
Szybciej! Szybciej, bo nas dopadną!
Aha. Nie, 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 zostaw mnie. Oż, ty sieknął nas, no. Pazurami. Nie. O, nie, zostaw nas. To jest paskuda, no. To też ładne widoki. O nie, dobra. Unikać pazurów. Dzikiego gonu. No patrz, no zginę zaraz, no co za mędy. Halo, halo, uciekaj. Nie. Bym zginął normalnie, wiecie. <laughs> No, konik zmęczył się nam. No. Szybciej, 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 regeneruj się. Dawaj, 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 pędź. Dobra, dotarliśmy do skały topielców.
Zatrzymaj się!
Aha. Nasz przyjaciel chyba z łodzią, czy coś. Tak, z łodzią, już teraz przypomina mi się, że mieliśmy się na, z nim spotkać. O. No, no te. No to nie było mądre, no ale... Ju. Mm. O. Mm, ten zginie, no. Wiadomo. Niestety. Hm. Jakiś czas później, okej. Eee. What? Okej, to coś, jakiś stworek. Jakiś stworek nam tu przyszedł. Okej, za... A on nie zginął, czyli... No dobra, nieważne. Za dużo myśli naraz, za dużo. <laughs> No, teraźniejszość właśnie.
Co się stało z tym stworem? Co?
No.
Zostaw boli!
Co?
A.
Komu? Odejdź!
Bo powiedz tak było, oczyść moje imię.
Odejdź, mówię!
No to... Hm. No to nieźle. Oho. To święte drzewo. Coś chyba umiera? Jeśli dobrze myślę, tak? Hmm. No dobra.
Co? Co się stało z ogrodem?
Obumarł, tak jak mówiłam.
Hmm.
To zaklęcie wymaga dużo energii.
Wiedziałaś, że to się tak skończy, prawda? Ale nie raczyłaś powiedzieć.
Nie, bo wiedziałam, że będziesz protestował. Twoje poczucie przyzwoitości jest urocze, ale czasem zawadza.
Dobrze.
Jen, dobrze się czujesz?
Teraz już tak. To zaklęcie. Wyobraź sobie, że bierzesz do ust wijące się robaki. Albo zanurzasz się w gnoju.
Mm.
To było mniej więcej takie uczucie.
Aha. Czyli obleśne. No okej.
Mogłaś okazać trochę współczucia temu chłopakowi. On
To nie chłopak Geralt, tylko kawał zgniłego, cuchnącego mięsa, które przemówiło dzięki mojej magii.
Hmm. No, w sumie tak.
przemówiło, a jakże. Nawet wyło z bólu.
Wiem, że on się wydawał prawdziwy, ale to już nie był człowiek. Rozumiesz?
No, kiedyś był.
Geralt, wiem, że mamy o czym rozmawiać. Ale nie tu, dobrze? Nie chcę tu zostać ani chwili dłużej.
Ogród, nasz ogród! Jak mogliście?
Uuu.
Pomogłyśmy, a wy niebywałe.
Mogliśmy sobie szybko iść.
Spokojnie.
Nie waż się mnie uspokajać. Jestem wściekła i mam do tego pełne prawo. A wy zapłacicie za to.
Nie mieliśmy wyboru.
Nie mieliśmy wyboru. Inaczej nie dowiedzielibyśmy się, co się stało z naszą...
Myślicie, że to was usprawiedliwia? Że dla jednej obcej kobiety możecie zniszczyć nasz ogród?
W waszych oczach na pewno nie.
Zadbam o to, żeby całe Skellige usłyszało o tym, co zrobiliście.
Czekaj, to ja zrobiłam. Ja sama. Geralt próbował mnie powstrzymać, ale nie usłuchałam.
Powinnam była się spodziewać. Ostrzegali mnie przed tobą.
Hmm.
Czarodziejki.
Mm.
Nikt przed tobą drzwi nie otworzy. Nikt ci jadła nie poda. Nikt ran twych nie opatrzy.
No, wiadomo. Ale cóż zrobić? Co się stało, to się nie odstanie. Mm.
Nie, nie musiałaś.
Nie, ale chciałam. Nie chcę już o tym rozmawiać. Skupmy się lepiej na tym, co wyciągnęliśmy ze Skiala.
Mm. <laughs>
Wiele się nie dowiedzieliśmy, ale przynajmniej możemy być pewni, że Ciri nie ma już na Skellige.
No.
Ani w Velen, ani w Novigradzie.
Nie ma, nie ma.
Znów gdzieś przepadła.
Może jeśli uporządkujemy informacje, które udało nam się zebrać do tej pory, popchnie nas to dalej.
Inny wymiar może.
Też mam taką nadzieję. Ech, w co ona się wpakowała?
Nie wiem, ale wyciągniemy ją z tego całą i zdrową. Przyrzekam ci to.
Aha.
Wygląda na to, że kluczem do odnalezienia Ciri jest ten brzydal, którego Skial widział na plaży.
A, stworek, no.
Widzisz, spotkałem coś, czy kogoś, kto wygląda dokładnie tak samo.
Gdzie?
W Velen, w kasztelu, którym do niedawna władał niejaki baron, a teraz jego prawa ręka, sierżant Arthur.
Uff, ojejku.
Musisz do niego wrócić i go zabrać. Nie wiem, odkupić, ukraść.
Gorzej, że na brzydalu ciąży jakaś klątwa, która odebrała mu rozum. Ciężko się z nim będzie dogadać.
Nie marudź, będzie dobrze. Nie ma takiej klątwy, z którą nie poradzą sobie wiedźmini i czarodziejki.
Aha.
A powiedz, czy...
<laughs>
Czy to... Zresztą, mniejsza z tym.
Aha.
Chciałaś mnie o coś spytać. O co chodzi?
Powiedz, myślisz, że...
No wykrztuś to.
że to... to coś, to może być Ciri?
Aha.
Że ona... no wiesz, została zmieniona jakimś zaklęciem?
No, coś tak też podejrzewałem, ale może.
Nawet nie chcę o tym myśleć.
Może, może.
Geralt, musimy brać to pod uwagę.
Może. W Novigradzie szukała leku na jakąś potężną klątwę. Ale nie chcę teraz tego roztrząsać, bo zwariuję.
Hmm.
Po prostu róbmy swoje i zobaczymy, co dalej.
No też fakt. Dobra, to co teraz?
Trop Ciri na Skellige zbadaliśmy już prawie do końca. Pora wracać na kontynent.
Zanim odjedziesz, jest coś jeszcze. Coś ważnego.
Co takiego?
Spotkajmy się w Larvik, w hali wojowników. Tam porozmawiamy.
No okej. Może później.
Może później. Wybacz, najpierw muszę coś załatwić.
Cóż, jak musisz, to musisz. Poczekam na ciebie jakiś czas w Larvik. A gdybyś jednak nie dotarł, widzimy się w Wyzimie. W pałacu w Wyzimie. Musimy przecież złożyć raport cesarzowi.
O.
Ciri to nasza sprawa i tylko nasza.
Mm, dokładnie.
Możliwe, ale nie tak się umawialiśmy z Emhyrem. Musimy się z nim spotkać.
Hmm. <laughs> Mm. No właśnie, to taki król, to to wiecie. Zero szacunku do nas. I na posyłki wszystko. No niech będzie.
Jak trzeba, to trzeba.
Gdyby nie Emhyr i jego agenci, nie wiedzielibyśmy nawet, że Ciri wróciła. Jesteśmy mu to winni.
Do zobaczenia, Jen. Uważaj na siebie.
Poczekaj. Ta sprawa w Larvik jest dla mnie naprawdę ważna. Byłabym wdzięczna, gdybyś za długo nie zwlekał.
Hmm. No tak, Larvik, dobra. Ale to już zaraz zobaczymy. dwudziesty drugi poziom, fajnie. Aha, sierżantowi, że chcesz zabrać umę. Aha, to się tak nazywa ten stworek, okej. Okay. Zobaczmy w ogóle, jaki my możemy poziom. Nie, nie medytację, halo, halo. Co my tu możemy rozdysponować punkcik? W, w co? Młynek. Rozpłatanie. Riposta. A co nam tu brakuje? O, tutaj coś mamy. Praca nóg. Zmniejszone obrażenia otrzymane w trakcie uników są zmniejszone o dwadzieścia procent. To może to weźmy. Tak, jeden punkcik to sobie zrobimy. osiem tysięcy orenów. To mnie interesuje, dobra. Kaer Morhen, także w ogóle na Kaer Morhen się udajemy. A raczej do Kaer Morhen. Ale najpierw mamy gwinty, mamy wilcze skóry, mamy dużo zadań pobocznych związanych z, ze Skellige, z Lotarem. Znajdź obozowisko złodziei w pobliżu obelisku. Spotkaj się z ostatnie życzenie. Oho, i to sobie zaznaczymy. Zapytaj u Daleryka, gdzie jest Cerys.
Eee, Władca Undvik, ok. Pokonaj Wal Valgarda. Walcz z Einame, Einarem. Zmierz się z Grimem. Grimem? <laughs> Pozbądź się potwora z ogrodu. Porozmawiaj z Tordarem o klątwie. Gwint. A coś jeszcze? Ostatnie życzenie, no to już z Yennefer. Co my tu jeszcze mamy? Tu dodatek tutaj. Aha, tu już końcówka jakiegoś zadania. Przywieź narzędzie kowalskie z Undvik, okej. Aha, czyli to wszystko. Zlecenia też dużo na Skellige mamy. Także, no dużo, dużo, nie dużo, no ale dużo. Pięć zleceń może być. Poszukiwania jeszcze. Uhuhu. No to więcej, więcej. Ale poszukiwania? A myślę, że sobie z czasem porobimy. Także w tym odcinku na tyle. Jeśli wam się podobało, wiecie co robić, łapkować, subować. Zachęcam, żeby być na bieżąco z materiałami. Was to nic nie kosztuje, a mnie wręcz, wręcz wesprze. Także jeszcze raz dzięki. W następnym odcinku ostatnie życzenie. Najbrzydszy człowiek na świecie. Mhm, to już może później. <laughs> Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, pa pa.